Zajmował jedenaste miejsce, tuż za pierwszą dziesiątką, sto trzydzieści metrów, około stu trzydziestu czterech, stu trzydziestu pięciu potrzebuje do tego, by objąć prowadzenie. Popatrzmy na skoki, pięknie, ależ daleko poszybował teraz Andy Wellinger. To jest ta młoda, naprawdę bardzo silna krew w niemieckim zespole.
A teraz Wellinger, zwycięzca letniej Grand Prix, wielki talent niemiecki, o fantastycznych warunkach, wysoko i dobry skok. Myślę, że podobną odległość jak Takeuchi.
Jest bardzo ważny skok. Popatrzmy, w pierwszej serii sto trzydzieści jeden, teraz sto dwadzieścia dziewięć, sto trzydzieści metrów. Tyle musi poszybować osiemnastoletni reprezentant Niemiec. Czy będzie w stanie podjąć rękawice i stoczyć walkę? No i dobry skok w okolicach właśnie sto trzydziestego metra. Dobrze skoczył Andreas Wellinger. Pytanie teraz tylko, jak daleko? Plus dwanaście i osiem dziesiątych punktów.
W pierwszej serii sto
sto dwadzieścia siedem metrów, minus trzy dziesiąte tylko, wysokie noty. Teraz sto dwadzieścia dziewięć i pół metra potrzebuje Wellinger, by pokonać Kamila Stocha. Popatrzmy na skok Niemca. No i to jest dobra odległość, powyżej stu dwudziestu pięciu metrów, ale czy na tyle daleko, by pokonać reprezentanta Polski? Reprezentant Niemiec dwieście dwadzieścia cztery metry dzisiaj w serii próbnej, dwieście dziewiętnaście wczoraj podczas kwalifikacji. Jest w stanie skoczyć daleko, wysoka trajektoria lotu i gdzie wyląduje Andreas Wellinger, ależ teraz kapitalny skok Niemca.
Rekordzista tego obiektu, Andreas Wellinger, dzisiaj nie skakał w serii próbnej, w serii treningowej, kumuluje całą energię na ten skok konkursowy, no i popatrzmy, co z tego wyniknie. W świetnej formie jest Niemiec, no i czy będzie nowy rekord skoczni? Kapitalny skok Wellingera, ląduje już bez telemarku, bo tam się nie dało na tym wypłaszczeniu. Specjalizuje się w skokach, no i jest zielone światło i popatrzmy, czy Kamil Stoch, czy Andreas Wellinger, Niemiec w powietrzu.
No, świetna prędkość Niemca. Przed zieloną linią ląduje, a zatem będzie dwudziesta pierwsza w karierze wygrana Kamila Stocha. No poczekajmy jeszcze oczywiście na te wszystkie pomiary. Niezbyt pewne lądowanie, będą niskie noty za styl dla Niemca. sto trzydzieści dwa metry. Andreas Wellinger, sto trzydzieści sześć metrów. Krótko cieszył się z rekordu obiektu. No i zobaczymy, czy spróbuje o niego jeszcze raz powalczyć, ale te warunki nie są sprzyjające.
No zobaczymy, jak poradzi sobie z tą bardzo dobrą formą, ale przy takich gorszych warunkach. Spokojny lot i daleko, tak, obejmie prowadzenie.
Pięknie. No i teraz też zawodnik, którego obecność już na tak wczesnym etapie drugiej serii jest pewną niespodzianką, bo Andreas Wellinger ostatnio imponował formą.
Tak, na podium
Tutaj w tym pierwszym skoku tylko dziewięćdziesiąt dziewięć metrów.
kilkakrotnie był na podium, świetna forma. No i widzimy, że bardzo dobry skok.
No i piękny drugi skok Niemca.
Andreas Wellinger, dwa i dwie dziesiąte punktu straty tylko po pierwszej serii do Jerneja Damiana. Możemy spodziewać się dalekiego skoku i to jest dobra odległość, okolice rozmiaru obiektu, a więc myślę około sto czterdziestometrowa, sto czterdzieści metrów. Dokładnie w tym miejscu wylądował Andreas Wellinger.
Szybował po pierwszej kolejce, był dwudziesty pierwszy i zdołał wskoczyć na czwarte miejsce, ale teraz prowadzi, broni tego pierwszego miejsca i już jest w powietrzu i ląduje bardzo daleko, gdzieś tam za rozmiarem skoczni, powyżej stu trzydziestu czterech metrów i obronił się chyba. Freitag bije brawo, uśmiecha się trochę pod wąsem, ale wie, że tego konkursu nie wygra, bo to sto trzydzieści trzy i pół metra.
Co do centymetra trafione.
No on miał dodawane punkty za wiatr. On miał wiatr z tyłu podczas tego swojego pierwszego, niezbyt długiego skoku, ale teraz Wellinger znacznie dłużej. Teraz to on będzie liderem. Wystarczyły mu sto trzydzieści cztery metry, a no proszę.
A skoczył sto trzydzieści sześć i pół.